Uroczystości nadania sztandaru Zakładowi Karnemu we Wronkach, połączonych z jubileuszem studwudziestopięciolecia zakładu, dyrektor generalny Służby Więziennej, generał Jacek Kitliński, skierował list gratulacyjny do dyrektora Zakładu Karnego we Wronkach. List odczyta zastępca dyrektora generalnego Służby Więziennej, pan pułkownik Artur Dziadosz. Proszę, panie pułkowniku.
Szanowni Państwo, pan pułkownik Artur Koczerba, dyrektor Zakładu Karnego we Wronkach. Szanowny panie dyrektorze, z ogromnym zaszczytem przyjąłem zaproszenie do wzięcia udziału w uroczystościach związanych z obchodami studwudziestopięciolecia Zakładu Karnego we Wronkach połączonych z nadaniem jednostce sztandaru. Szczycąca się tak długą tradycją istnienia wroniecka jednostka penitencjarna to nie tylko jedno z najstarszych więzień w Polsce, ale także jedno z największych. To te mury oddane do użytku w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, jeszcze w zaborze pruskim, były świadkiem odzyskania naszej niepodległości. W roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym służyły jako koszary żołnierzom drugiego i siódmego Pułku Strzelców Wielkopolskich. Widziały cierpienie osób transportowanych stąd do obozów koncentracyjnych i do pracy niewolniczej w czasie drugiej wojny światowej. Wielokrotnie przebywali tu więźniowie polityczni. Ta historia to szereg zawirowań i trudności. To świadomość budowy tożsamości i uczestnictwa w tworzeniu i kontynuacji tradycji. Wroniecka jednostka w czasie długich lat swojej działalności wykształciła tysiące funkcjonariuszy, którzy w rozbudowanej wszechstronnej strukturze, poczynając od oddziałów, od oddziałów zamkniętych, półotwartych, terapeutycznych, oddziału dla chorych na cukrzycę i aresztu śledczego, przez ponad sto lat pełnili i nadal pełnią ciężką, nieprzerwaną służbę, będąc ważnym elementem polskiego systemu penitencjarnego. Jednocześnie niezwykle jestem dumny, że w dniu tak wyjątkowego jubileuszu udało się Zakładowi Karnemu we Wronkach zdobyć swój sztandar. Niech będzie on pamiątką nie niecodziennej rocznicy. Sztandar jest uznawany za symbol najważniejszych wartości, miłości do ojczyzny, wierności, honoru i męstwa. Przypomina również o tradycji, godności i obowiązkach. W tym wyjątkowym dniu życzę wszystkim, zarówno byłym, jak i obecnym, funkcjonariuszom i pracownikom Zakładu Karnego we Wronkach, by wypełniane obowiązki przynosiły wiele zadowolenia oraz dawały poczucie dobrze spełnionego zadania, kolejnych sukcesów w służbie i pracy, szczęścia, dobrego zdrowia oraz wszelkiej pomyślności w życiu rodzinnym i osobistym.
List podpisał z poważaniem generał Jacek Kitliński.